Ostatni wyścig Lewandowskiego. Musi pokonać legendę i pobić rekord, ale kończy mu się czas. Robert Lewandowski. W swojej karierze wygrał niemal wszystko. Pokonał każdego rywala, złamał każdy rekord, który wydawał się nie do złamania. A jednak, u schyłku swojej legendarnej przygody z futbolem, stanął przed przeciwnikiem, którego nie da się oszukać, przedryblować ani pokonać siłą. Tym przeciwnikiem jest czas. Właśnie teraz, w biurach i na korytarzach Camp Nou, rozpoczął się dla Polaka ostatni, najbardziej pasjonujący wyścig. Wyścig z uciekającymi miesiącami, z metryką i z historią samego klubu. Robert Lewandowski został postawiony pod ścianą. Jeśli chce na zawsze zapisać się w panteonie największych legend FC Barcelony, nie wystarczy już strzelać goli. Musi wygrać z czasem. Przypomnijmy sobie lato 2022 roku. To wtedy, po długiej i medialnej sadze transferowej, Lewy zameldował się w Katalonii. Barcelona, pogrążona w finansowych tarapatach, zaryzykowała i wyłożyła na stół blisko 50 milionów euro za piłkarza, który za chwilę miał skończyć 34 lata. Wielu pukało się w czoło, wielu wróżyło katastrofę. Pytano, czy to ma sens, czy to nie jest ruch dyktowany paniką. A Robert? On zacisnął zęby i zaczął robić to, co potrafi najlepiej, strzelać gole. Udowadniał, że jego wiek biologiczny to tylko liczba, a głód bramek i sukcesów jest wciąż taki sam jak u dwudziestolatka. Jednak po fenomenalnym początku przyszły trudniejsze chwile. Spadek formy, który trwał przez niemal półtora sezonu, sprawił, że nad głową Polaka znów zaczęły zbierać się czarne chmury. Pojawiły się spekulacje, plotki o sprzedaży, o zmierzchu jego ery. Wszystko ucichło wraz z przyjściem Hansiego Flicka. Trenera, który zna Roberta na wylot, który potrafił przywrócić mu dawny blask i który na nowo uczynił go centralną postacią ataku. I właśnie teraz, gdy Lewy znów jest na fali wznoszącej, pojawia się problem fundamentalny – jego kontrakt. Umowa polskiego napastnika z Barceloną wygasa w czerwcu 2026 roku. Zostało więc mniej niż 12 miesięcy. To prawda, w kontrakcie istnieje zapis, który pozwala klubowi jednostronnie przedłużyć porozumienie o kolejny rok, ale do dziś Blaugrana nie ogłosiła, że z tej opcji skorzystała. Czas ucieka nieubłaganie, a przed Robertem stoją dwa historyczne wyzwania. Dwa rekordy, które, jeśli je pobije, uczynią go nieśmiertelnym w oczach kibiców Barcelony.
Rekord numer 1. Wieczny młodzieniec. Walka z legendą Daniego Alvesa. Najstarszym zawodnikiem, jaki kiedykolwiek założył koszulkę Blaugrany w oficjalnym meczu, pozostaje właśnie brazylijski wirtuoz. Gdy 22 maja 2022 roku Alves wychodził na boisko w meczu z Villarreal, miał dokładnie 39 lat i 16 dni. To kosmiczny wynik, dowód na nieprawdopodobną długowieczność i profesjonalizm. Czy Robert Lewandowski może go pobić? Policzmy. Już za kilka dni, 21 sierpnia, Polak skończy 37 lat. Prosta matematyka mówi nam, że aby pobić rekord Alvesa, Lewy musiałby grać w Barcelonie przynajmniej do zimy 2028 roku. Musiałby przedłużyć swój kontrakt nie tylko o ten opcjonalny rok, ale o co najmniej jeszcze jeden sezon 2027 i 2028. Dokładna data, kiedy mógłby wyprzedzić Brazylijczyka na tej historycznej liście, to 7 września 2027 roku. Wtedy miałby 39 lat i 17 dni. To wydaje się odległą przyszłością, ale w futbolu na najwyższym poziomie to niemal wieczność. Rekord numer 2. Panteon najlepszych strzelców. Walka z cieniami Samuela Eto'o i Luisa Suareza. Na ten moment Robert ma na swoim koncie dokładnie 147 występów w koszulce Barcelony, w których strzelił 101 goli i zanotował 20 asyst. To już teraz fenomenalny wynik. Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. Oczywiście, dogonienie absolutnego lidera i boga tego klubu, Leo Messiego, jest niemożliwe. Ale tuż pod szczytem znajdują się legendy, które są w zasięgu Polaka. Piąte miejsce w historycznej klasyfikacji strzelców zajmuje niezapomniany kameruński snajper Samuel Eto'o, który dla Blaugrany strzelił 130 bramek. Do wyprzedzenia go Robertowi brakuje więc 30 goli. Biorąc pod uwagę jego skuteczność, jest to cel jak najbardziej realny do osiągnięcia w ciągu najbliższych dwóch sezonów. Ale prawdziwym wyzwaniem, celem, który ugruntowałby jego pozycję wśród największych dziewiątek w historii klubu, jest podium. A to otwiera genialny Urugwajczyk, Luis Suarez, z dorobkiem 195 bramek. Do niego Lewemu brakuje aż 95 trafień. To już jest wyzwanie z gatunku tych najtrudniejszych, wymagające nie tylko przedłużenia kontraktu, ale utrzymania strzeleckiej formy na kosmicznym poziomie przez kolejne 3 do 4 lata. Robert Lewandowski stoi więc na rozdrożu. Z jednej strony ma na stole dwa historyczne, niemal nieśmiertelne rekordy, które mogą go wynieść na absolutny piedestał w historii FC Barcelony. Z drugiej ma świadomość własnego wieku i nieubłaganie tykającego zegara. Musi podjąć decyzję, czy chce rzucić wszystko na jedną kartę i rozpocząć ten ostatni, szalony wyścig z czasem? Czy przekona klub, że warto w niego zainwestować na kolejne lata? Czy jego organizm wytrzyma trudy gry na najwyższym poziomie do niemal 40 roku życia?
Jego niedawna odnowa formy pod okiem Hansiego Flicka daje nadzieję, że jest to możliwe. Ale ostateczna decyzja nie zależy tylko od niego. Zależy od zarządu, od wizji klubu i od tego, czy Barcelona będzie chciała budować przyszłość wokół prawie 40-letniego napastnika. Jedno jest pewne, najbliższe miesiące pokażą, czy Robert Lewandowski zadowoli się statusem jednej z gwiazd, czy też podejmie rękawice i spróbuje dokonać niemożliwego, by stać się wieczną legendą. A my, kibice, będziemy świadkami tego fascynującego, ostatniego wyścigu. Jedno jest pewne, dla Roberta Lewandowskiego rozpoczął się właśnie wyścig z czasem. A stawką jest nie tylko nowy kontrakt, ale przede wszystkim nieśmiertelność w klubie, który kocha futbol jak nikt inny. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wierzycie, że Lewandowski tego dokona i subskrybujcie, by nie przegapić jego kolejnych kroków w drodze do historii. Czy Lewandowski zostanie w Barcelonie do 2028 roku i przeskoczy Alvesa? Jak myślicie? Komentarze są wasze.